Ostatnio na moim Discordzie wspierających ktoś wysłał mi linka do potencjalnych przecieków związanych z nowym dodatkiem do World of Warcraft, który rzekomo miałby się odbywać na Smoczych Wyspach, legendarnej krainie, skąd pochodzą smoki. Sam dodatek miałby opowiadać o smokach. Nawet mielibyśmy w tym dodatku nową rasę smoków i być może co z tym związane nową klasę. A jeżeli chodzi o klasy, no to tutaj już od x lat jest spekulowane, że jedną z klas, która musi się w końcu pojawić, będzie ten Tinker, ale czy on się pojawi, <laughs> trudno powiedzieć. Grunt rzecz, że no smoki mają być nową rasą. I to by się nawet zgadzało, bo rzeczywiście kolejny dodatek do WoWa, no moim zdaniem powinien mieć albo nową klasę, albo nową rasę, albo najlepiej jedno i drugie, bo Allied rasy to nie były pełnoprawne rasy, umówmy się <laughs> tak uczciwie. To nie było coś, co rzeczywiście miało takie wow, to jest to, czego potrzebowaliśmy. Było to fajne, ale lepiej by było to zaimplementowane, gdyby allied rasy były takimi jakby podrasami do wyboru dla poszczególnych ras. Moim zdaniem to by się o wiele lepiej przyjęło, niż wpychanie ich jako jakiś oddzielny byt, ale to nie czas na tego typu przemyślenia. Grunt rzecz, że no tak, nowy dodatek musi mieć moim zdaniem coś dużego ze sobą, coś fajnego, ale czy to dobrze, że odbywałby się na Dragon Isles? Moim zdaniem nie za bardzo. Zresztą też zależy od tego, jak do tego by jeszcze twórcy podeszli. Czy tylko i wyłącznie tych Dragon Isles by nas zamknęli, czy być może odnowiliby także kilka nowych lokacji, bo także i są takie spekulacje, że kilka starych lokacji miałoby dostać revamp. Ale tutaj też pytanie, co to znaczy revamp? Czy to miałby być revamp taki jak z Arathi Highlands, czyli niby revamp, ale niewiele on wnosi, czy jednak coś więcej? Osobiście wolałbym, by to było coś więcej, bo każdy revamp Starego Świata daje nam cień nadziei na to, że Blizzard zrobi tam jakąś historię. A to właśnie ten stary świat jest przepełniony wątkami, które aż proszą się o ponowne wykorzystanie, które aż proszą się o to, żeby je rozwinąć. No i to ten stary świat jest najbardziej ikonicznym. Wepchnięcie jakichś smoczych wysp, mym skromnym zdaniem, byłoby kolejnym odtwórczym dodatkiem do World of Warcraft, czyli tak jak teraz zamknęli nas na Shadowlandsach, które tak naprawdę są wyspą, tylko że w innym wymiarze, tak jak wcześniej zamknęli nas na B F A, czyli na wyspach Kul Tiras i Zandalar, jeszcze wcześniej zamknęli nas na Broken Isles, tak teraz zamkną nas na jakichś smoczych wyspach, które umieszczą Bóg jeden wie gdzie, no i pewnie tam będzie jedna placówka tytanów, w którym będziemy mieli raid i tym podobne rzeczy. Osobiście nie jestem tego wielkim fanem. Uważam, że najlepsze, co Blizzard mógłby w tym momencie zrobić, to dodatek poświęcony w całości Lordaeronowi. Uważam, że to, co Blizzard powinien zrobić, jeżeli chodzi o lore oczywiście, to skupić się na historiach, które gracze znają, które gracze kojarzą.
które gracze lubili i które są dla nich jakkolwiek nostalgiczne, na rozwinięciu świata, na złapaniu oddechu, który jest tak ważny, by móc potem przy okazji kolejnego dodatku ruszyć z kopyta. No bo jeżeli tego oddechu nie będzie, jeżeli znowu zamkną nas na małej przestrzeni, na kilku nowych lokacjach, no to to będzie moim zdaniem strzał w stopę. A to dlatego, że trudno jest pokazać historię, powiedzmy, takiego Thralla, kiedy nie ma on dostępu ani do Durotaru, ani do Orgrimmaru, ani do czegokolwiek, co z Thrallem się tak prawdziwie kojarzy. Wyobraźcie sobie sytuację, że bierzecie Thralla i chcecie rozwinąć jego historię, ale nie wiecie jak, więc wpychacie go do jakiegoś innego wymiaru i w tym innym wymiarze spotyka on swoją matkę, która jest mu matką, ale martwą i no właśnie to się dzieje teraz przy okazji Shadowlandsów. Niby fajnie. I nie ukrywam, rozmowy między Thrallą a Draką to jeden z lepszych elementów Shadowlandsów, ale wyobraźcie sobie, jak o wiele lepiej by to wszystko brzmiało, jak o wiele lepiej by to było poprowadzone, gdyby Thrall jednak miał także to zakotwiczenie w Orgrimmarze, zakotwiczenie w swoim ludzie, gdyby to nie działo się wszystko w Shadowlandsach, tylko jakoś inaczej. Gdyby wątek z Draką nie dział się w, w zaświatach, tylko być może on rozmawiałby z jej duchem, w końcu jest szamanem i ma tego typu umiejętności. Poprawdzie teraz stracił część swoich mocy, żywioły się od niego odwróciły, a chociaż to też nie do końca, bo widzieliśmy w Shadowlandsach, że normalnie tymi żywiołami bił, więc no, najprawdopodobniej byłby w stanie rozmawiać z duchami. Moim zdaniem wątek Thralla, Jainy, Anduina, w sumie wszystkie wątki tracą na tym, że są zamknięte w tych nowych lokacjach. Powinny one znajdować się w lokacjach starych, w lokacjach, które mają jakiś związek z tymi postaciami. O wiele bardziej cieszyłbym się z lokacji, która byłaby jakimś odbudowującym się Theramore, albo byłaby to jakaś pozostałość po Theramore. Dajmy na to lokacja, która troszeczkę by zmieniła, zrewampowała to, co zostało z Theramore, bo wiemy, że obecnie tam jest jeden wielki krater, ale gdyby Blizzard stwierdził, że a chcemy z tego zrobić lokację, no bo pamiętajmy, że to, co widzimy w grze, to tylko jest jakaś reprezentacja lore. Wiadomo, że Theramore to nie były cztery budynki na krzyż, tylko ogromne miasto. No to gdyby tak wziąć koncepcję tego, że to jest ogromne miasto, zrobić tam mnóstwo ruin, wielki krater, pod tym kraterem jakieś ścieżki, jakieś drogi, no i stwierdzić, że to będzie nowa lokacja i w tej lokacji umieścić wątek związany z Jainą, to wybrzmiałby on o wiele bardziej niż w jakichkolwiek Shadowlandsach. Jeżeli już natomiast mieliby nas zamykać na Dragon Isles, no to jedyną postać, jaką mogliby tam rozwinąć, no to byłby to Wrathion, no i same smoki, jeżeli rzeczywiście pojawiłyby się jako rasa. Ale ja mam już dość tego typu dodatków, dodatków, które wprowadzają coś nowego. Ja chcę w końcu dowiedzieć się, co się dzieje z tym starym, co już znam, co się dzieje ze Szkarłatną Krucjatą, a raczej Szkarłatnym Bractwem, co się dzieje z Lordaeronem, co się dzieje z Teldrassil, co się dzieje z tymi wszystkimi miejscami, które mają dla mnie, jako osoby, która powiedzmy żyje w tym uniwersum swoją postacią, znaczenie. Bo jednym z bardzo ważnych, o ile nie najistotniejszych elementów M M O moim zdaniem jest właśnie to wczucie się w świat. No bo nie jest istotne, jak dobry gameplay zrobisz, nie jest istotne, jak super pomysłu na mechaniki nie masz, jeżeli świat, w którym umieszczasz graczy, w którym mają spędzać dziesiątki godzin, wydaje się martwy, nierealistyczny i każda chwila spędzona w tym świecie wydaje się chwilą pełną cringe'u albo jakiegoś śmiechu przez łzy. No i oczywiście, że są <laughs> ludzie, którzy mają w to wyrąbane, którzy już dawno stracili wiarę w uniwersum Warcrafta, ale ja między innymi w tym doszukiwałbym się jednego z powodów, dla którego dużo ludzi przestało w tego WoWa grać i być może nigdy do niego nie wrócą. Po prostu stracili wiarę w to uniwersum, w ten świat. Zresztą wystarczy spojrzeć komentarze pod moimi filmami, by zobaczyć, że jest wiele takich gagatków, którzy mają takie podejście, że grali póki czuli, że lubią to uniwersum, a kiedy zobaczyli, że to uniwersum jest teraz jakimś takim Marvelem, kiedy co dodatek dostajemy zupełnie nową planetę, zupełnie nową, jakąś nieznaną wcześniej rasę, zupełnie nową kosmologię, to po co się w ogóle tym interesować? Po co inwestować czas w poznawanie historii, skoro sami twórcy plują na tę historię? No i najlepsze, co mogłoby się teraz wydarzyć, to zreworkowanie jakkolwiek starego świata lub dodatek, który może i wprowadziłby jakąś nową wyspę, równocześnie skupiając się na wszystkich tych wydarzeniach, które wciąż są do posprzątania w świecie starym. Jeżeli to się nie wydarzy, jeżeli Blizzard stwierdzi, że robi te smocze wyspy i to będzie kolejny dodatek, no to ja wam od razu gwarantuję, że pod względem lorowym nie zmieni się prawie że nic, bo jeżeli dalej przy lore pracowaliby ci sami twórcy, którzy pracowali przy okazji Shadowlandsów, a tak najprawdopodobniej będzie, no bo oni już ten dodatek mają na finiszu, nie oszukujmy się, to nie jest tak, że ten dodatek teraz jest na etapie kreślenia, oni pewnie już go kończą, czyli te osoby, które wymyślały lore Shadowlandsów, zapewne wymyślały też dodatek kolejny. No i jeżeli to założymy, to nie daje wiary w to, że na jakichś tam smoczych wyspach będziemy się bawić tak super pod względem lorowym, że ta historia nas wciągnie jak, nie wiem, gąbka wodę. No nie, nie wierzę w to i tyle. Chciałbym wierzyć, ale nie wierzę. Koniec, kropka. Więc jeśli dziesięć zero nie będzie wielkim powrotem WoWa do świetności, to co będzie? No, nie wiem. Tak długo jak oni będą wydać dodatki, które potem nie będą miały żadnego znaczenia pod względem historii, czyli tak długo jak będą zamykać graczy w odizolowanych przestrzeniach, odciętych od reszty wydarzeń, to historia będzie miała coraz mniej sensu, będzie coraz bardziej zagmatwana. I jedynym ratunkiem dla niej jest zaprzestanie tego, jest skupienie się na czymś innym, zmienienie sposobu, w jaki myślimy o historii w WoWie i w jaki myślimy o samym WoWie, że zamiast na przykład dodatków z nowymi lokacjami, to dodatki, które dodają nowe mechaniki i być może powiększają ilość rzeczy do robienia w starych już lokacjach nam znanych. Wiadomo, że prędzej czy później te lokacje by się wszystkim znudziły, ale wtedy można byłoby do tego też podejść tak jak w E S O. No, E S O ma troszeczkę inny cykl wydawniczy. Tam mamy takie dodatki, które dzielą się na mniejsze patche, ale dzięki temu te patche są regularne. Co i rusz dostajemy nową zawartość, ale ta stara zawartość dalej ma znaczenie. Niestety widać tutaj ogromny przeskok jakościowy między tym, co było kiedyś, a tym, co jest teraz. Podobnie zresztą jak w WoWie, ale wierzę, że gdyby chcieli, gdyby nie mieli na horyzoncie gdzieś tam pomysłu na jakieś ewentualne E S O dwa, a oni mogą akurat to <laughs> zrobić, gdy już im się skończą pomysły w E S O jeden i już po wyjściu T E S A sześć, no to pewnie by zrobili ten rework starych krain w tym E S O. W WoWie wątpię. W WoWie możliwe, że będą doić, doić tak długo, jak będą pomysły na dojenie tego, tak długo, jak będą pieniądze, żeby to doić. No i tak najpierw umieszczą nas na Smoczych Wyspach, potem na jakiejś planecie innej, potem może na jakichś podziemnych krainach Nerubian, co akurat byłoby niegłupim pomysłem, bo też jest to wątek, który gdzieś tam został zaprzepaszczony i zapomniany. Ogólnie mam wrażenie, że bardzo dużo wątków, które mogły się rozwinąć, zostały albo skwitowane jakimś prostym jednym zdaniem, albo totalnie zapomniane, zastąpione tym, co mamy teraz, tym, co kompletnie do mnie jako do potencjalnego odbiorcy lore Warcrafta nie trafia. Ja zauważyłem często, czytając komentarze, głównie na Wowheadzie, ale także i na M M O Champion, czy też na jakichkolwiek innych stronach, gdzie poruszany jest temat WoWa, to zauważyłem w komentarzach, że jeżeli już ktoś jest tym lore zaintrygowany, to jest to osoba o bardzo specyficznym guście. Często są to osoby, które podają ten sam argument i po prostu mówią, że im się WoW podoba, lore WoWa podoba, bo jest ładne, bo ich postać ładnie wygląda i mają fajne pety, czy coś w tym stylu, jarają się tymi petami, mountami i jest to taka grupa ludzi, którzy o samej historii nie wiedzą zbyt wiele, poza tym, że Sylvanas istnieje, ma cycki a i, i tyle. I wiedzą, że jest edgy postacią, z fajną aktorką głosową. Ale ich większość znajomości lore WoWa kończy się niestety na tych petach, mountach i tego typu rzeczach. No i póki to dostają, póty będą zadowoleni. Ale wydaje mi się, że coraz mniej tego typu ludzi jest i coraz więcej ludzi ma już tego dość. Więc co Blizzard zrobi następne? Nie wiem, ale jeżeli Smocze Wyspy okażą się prawdą, to nie liczyłbym na poprawę historii Warcrafta, a możliwe, że będzie jeszcze gorzej, chociaż trudno w to uwierzyć. To tyle ode mnie. Napiszcie, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie ciepło, no i cześć!